Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej prasówce w Izb- z Izby Historii w Śniatach. Dzisiaj opowiem Państwu o Prochach. Wieś Prochy znajduje się w zachodniej części gminy Wielichowo.
Średniowieczna lokalizacja wsi Prochy i parafii nastąpiła na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Pierwsza wzmianka o wsi pochodzi z tysiąc trzysta osiemdziesiątego roku i dotyczy parafii i kościoła, wtedy pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny, Znalezienia Krzyża Świętego i Świętego Mikołaja. Bracia Jan, Stanisław, Stępota i Maciej Samborowie uposażyli kościół w Prochach, czyli zaopatrzyli parafię w dochody między innymi z młyna, karczmy i łąki. Właścicielami majętności Prochy w osiemnastym i dziewiętnastym wieku byli Kierscy, Radońscy, Platerowie, Mielżyńscy i Potworowscy. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku majętność Prochy nabył Piotr Kierski z Kiekrza herbu Jastrzębiec. Prawdopodobnie on był inicjatorem budowy obecnego dworu. Największe ożywienie gospodarcze nastąpiło w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku majętność Prochy nabył Maksymilian Potworowski. Do roku tysiąc dziewięćsetnego prowadził w Prochach ożywioną działalność gospodarczą, zbudował nowe budynki folwarczne i rozbudował dwór.
Pod koniec dziewiętnastego wieku z niewiadomych przyczyn, w dokumentach nie jest to dokładnie potwierdzone, dwór, ta majętność proska została rozparcelowana i w dwudziestym wieku Nabywa ją komisja kolonizacyjna. Później dwór ten, znaczy ta majętność została podzielona na jakby takie dwie, dwie odrębne części i one aż do roku tysiąc dziewięćset jedenastego tak funkcjonowały. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku dobra proskie nabywa Georg Zimmermann, później pani w tysiąc dziewięćset dwudziestym Gabriela Wańkowiczowa z Warszawy. W dwudziestym pierwszym roku, czyli bardzo krótko jest właścicielką pani Gabriela Wańkowiczowa, nabywa to Skarb Państwa i Uniwersytecka Spółdzielnia Osadnicza i Budowlana w Poznaniu. A w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku dobra proskie nabywa profesor Marcin Nadobnik z Poznania, ten sam profesor, który ufundował, wybudował, był właścicielem kilimów wielichowskich. I ta, ta posiadłość jest do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w tych rękach. Później w czasie wojny zarządza nią, nią Niemiec i ten Niemiec w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ucieka przed Armią Czerwoną, a później ona jest już własnością Polaków. No i od y, lat sześćdziesiątych dwór ten podupada, niszczeje. Na krótko w latach dziewięćdziesiątych przejmują go nowi właściciele, ale nie udaje im się tego dworu odrestaurować do końca. I to by była taka skrótowa wersja tego dworu, otoczony przepięknym, jak podają informacje, parkiem, który wkomponowany był do wzgórza, w, w, znaczy dwór i park były wkomponowane we wzgórze, które, na którym został dwór w, pod koniec osiemnastego wieku posadowiony. Dwór graniczy, całe te zabudowania, układ przestrzenny graniczą z kościołem parafialnym, ze szkołą, z zabudowaniami stanowiącymi własność mieszkańców wsi Prochy oraz z rowem, ze strumykiem, który przepływa przez miejscowość i wpływa do południowego kanału Obry. Park jest na planie, na planie figury zwartej o nieregularnym kształcie, wydłużonym w kierunku południe-północ. W centralnej części pra-, parku znajduje się dwór, niegdyś siedziba właśnie tych rodów, o których Państwu wspominałem.
Założenie dworskie składało się niegdyś z zespołu rezydencjonalnego i folwarku. Zespół rezydencjonalny składał się z dworu i parku. Obecnie zachował się tylko dwór. Park został prawie całkowicie wycięty i zdegradowany.
Park krajobrazowy otaczający dwór został założony w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku przez ówczesnych właścicieli, rodzinę Platerów. Roślinność charakteryzowała się dużą różnorodnością. Przeważały dęby, lipy, świerki, krzewy ozdobne i kwiaty. Na podwórzu folwarcznym zlokalizowanym za dworem znajdowały się budynki gospodarcze: spichlerz, stajnia i rządcówka. Przebudowane znajdują się do dzisiaj. Spichlerz był częściowo wykorzystywany na powozownię. Od północnego zachodu dziedziniec folwarczny zamyka stajnia wybudowana w pseudogotyckim stylu. Ważnym elementem założeń parkowych w Prochach są stawy, zasilane wodą z młyńskiego rowu. Wraz ze starodrzewiem porastającym brzegi zbiorników wodnych były najpiękniejszymi fragmentami parku. Na teren parku prowadziły trzy wjazdy. Główna brama została wybudowana od strony południowo-wschodniej. Pozostałe wjazdy znajdowały się od strony stawów. Cały teren parku i folwarku pod koniec dziewiętnastego wieku został otoczony murem ceglanym. Od wschodu posiadłość graniczyła z rowem młyńskim. Dwór to najogólniej mówiąc rezydencja ziemianina, rezydencja ziemiańska. Mogła być zarówno dużym, obszernym, jedenastopokojowym domostwem, jak i tylko trochę nieco większą chałupą o trzech, czterech izbach. Wybudowanie dworu to, była, to był bardzo ważny proces, ale wcześniej trzeba było zaplanować, gdzie on ma być posadowiony. I był on posadowiony w bardzo starannie wybranym miejscu, które podkreślało walory krajobrazu, nie tylko tego, który, na którym dwór się znajdował, ale również budowli. I na przykład znajdował się taki dwór na nadrzecznej skarpie, czasami była ona specjalnie wybudowana lub na niewielkim wzniesieniu i zawsze był otoczony parkiem. Względy reprezentacyjne decydowały też o tym, że dwór w odróżnieniu od wiejskiej chałupy budowano do drogi, zawsze frontem, nigdy bokiem. Dwór w części użytkowej jest budynkiem parterowym, murowany z cegły. W kondygnacji strychowej jest to konstrukcja szkieletowa, która była wypełniona gliną. Bryła dworu jeszcze do dzisiaj prezentuje się okazale pomimo postępującej dewastacji. Jego środkowa część, wysunięta ryzalitowo, posiada na piętrze wystawki zwieńczone falistymi szczytami. Budynek został posadowiony na planie prostokąta o stosunku boków dwa do jeden, z wysuniętymi ryzalitowo przed fasadę dwiema przybudówkami, alkierzami po bokach. Do dzisiaj zachowała się tylko zachodnia przybudówka.
Przybudówki zostały nakryte dachem płaskim. Alkierze są typowym elementem architektury osiemnastowiecznych dworów. Pokoje usytuowane na obu końcach budynku i wysunięte przed jego lico, czasem tylko od frontu, innym razem również od tyłu, są dalekim wspomnieniem średniowiecznych baszt narożnych. Dominującym elementem dworu, a jednocześnie dopełnieniem jego osiemnastowiecznej formy dworu jest wysoki mansardowy, łamany, czterospadowy dach. Pokrycie dachu wykonano z gontu lub dachówki. Mansardowe dachy zaczęto stosować w okresie baroku. To rozwiązanie spopularyzował François Mansart, francuski architekt okresu baroku. Przedziurawiony dach w kilku miejscach dworu w Prochach niestety nie chroni już budynku przed wilgocią. Jeśli tylko sytuacja pozwalała, to budynki dworów były orientowane wejściem na południe, a salonem na północ. W siedemnastym wieku pojawiła się idea sytuowania południowej ściany budynku z trzydziestostopniowym odchyleniem na osi północ-południe, czyli ukierunkowaniem na godzinę jedenastą. Dwór budowano tak, aby fasada frontowa miała pełne słońce o godzinie jedenastej, a nie w samo południe. Ten dziwny z pozoru zwyczaj orientowania dworów na godzinę jedenastą był jak najbardziej podyktowany względami praktycznymi. Taki dwór miał zawsze oświetlone w ciągu dnia wszystkie boki, gdyż każda strona domu była nasłoneczniona promieniami słonecznymi w określonych porach dnia. Natomiast gdyby fasada była dokładnie skierowana na południe, wówczas pokoje leżące po stronie północnej nigdy nie ujrzałyby słońca. Tę zasadę orientowania dworu na godzinę jedenastą zastosowano również przy budowie dworu w Prochach. Front budynku orientowany właśnie na tą godzinę, to znaczy tak, aby ganek o tej godzinie był w pełnym słońcu. Promienie słońca, promienie słoneczne padające na dom prostopadle o tej godzinie przechodziły przez sień i przypominały domownikom o zbliżającej się porze obiadu. Do dworu wchodziło się przez ganek, do sieni. Kolejnym pomieszczeniem na przedłużeniu sieni był salon. W osiemnastym wieku pod wpływem klasycystycznej architektury pałacowej centrum dworu stanowił reprezentacyjny salon otwarty na ogród i kompozycyjnie z nim połączony.
Taki styl dominował do około połowy dziewiętnastego wieku. Wnętrze dworu w Prochach jest dwutraktowe, amfiliadowe z sienią i salonem na osi głównej. Amfiliada to kilka pomieszczeń usytuowanych jedno za drugim, połączonych ze sobą przejściami na jednej osi. Takie ustawienie wewnątrz budynku przy otwartych drzwiach stwarzało perspektywę widokową. Wewnątrz dworu znajdowało się wiele pokoi. Sień, salon, jadalnia, gabinet pana, buduar, biblioteka, pokoje gościnne, sypialnie, kuchnia, spiżarnia. Promienie słoneczne, wpadając przez otwory okienne, ogrzewają ścianę. Ciepło promieni słonecznych zamienia się w energię cieplną i zostaje w budynku. W ten sposób dwór był ogrzewany. Do tego były kominki i piece, które zapewniały komfortowe warunki mieszkania w takim dworze. Pamiętajmy, że w tamtych czasach większą część dnia spędzano na świeżym powietrzu. Spoglądanie w okna pozwala dotrzeć do ludzi, których nigdy nie widziałem, o których mogłem tylko przeczytać. Zamilkły ich głosy. Nie słychać już codziennego gwaru w dworze. A przecież mieszkało tutaj wiele rodzin. Między innymi Kierscy, Radońscy, Potworowscy, Mielżyńscy i Platerowie. Schody prowadzą do piwnic, usytuowanych prawie pod całym budynkiem. Ciężkie sklepienia wiszą nad głową jak skały w kamiennym mieście. Królują wszystkie odmiany czerwieni. Jednak na zdjęciach pojawia się również zieleń, jak ślad z minionej epoki. Pusto. Wykarczowano nie tylko drzewa i krzewy w parku. Wykarczowano również dwór. Nie ma drzwi, nie ma podłóg, nie ma okien, schodów, mebli i parapetów. Dwór jest jak pozostawiony na słońcu obraz, który z upływem czasu utraci wszystkie kolory i przestanie być piękny. Jego blask gaśnie. Wśród rozległych pól na niewielkim wzgórzu w centralnej części parku wznosi się szara bryła budynku z pustymi okiennicami.
Ten budynek to późnobarokowy dwór z końca osiemnastego wieku. Kiedyś otaczał go wysoki masyw zieleni, który już z daleka zapowiadał jego obecność. Prowadziła doń aleja wysadzana drzewami, otaczał piękny ogród, a przed dworem niewielki gazon lub trawnik tworzył dziedziniec reprezentacyjny. Zabudowania gospodarcze usytuowano w pewnym oddaleniu od dworu.